Czołem, z tej strony bastajpan. Słuchajcie, witam Was znowu serdecznie na moim kanale, kanale JabaDeBas, na którym eksplorujemy mój prywatny świat, świat klocków Lego. Pamiętajcie o tym, że jak tutaj już z nami jesteście, to zostawcie po sobie ślad w postaci suba, w postaci komentarza lub w postaci tego, że po prostu obejrzeliście ten filmik. Ale mnie cieszą komentarze, ja chcę je widzieć, chcę je czytać i chcę znać Wasze zdanie na pewne tematy, więc im więcej piszecie, tym dla mnie jest ciekawiej. Yy, Dzisiaj zapraszam Was na wycieczkę do roku dwa tysiące piątego, a dokładnie do świata wikingów. To, co dzisiaj Wam chcę pokazać, to jest jeden z moich ulubionych zestawów, jeżeli chodzi o tą kategorię i tą serię, serię Wiking. Ja wiem, że dla wielu to jest bardzo mocny klasyk i pewnie znowu obrażę ich uczucia, ale powiem tak. Nie byłbym sobą, jakbym czegoś tu nie dodał i czegoś stąd nie wyrzucił, ponieważ nic w Lego mnie tak nie bawi, jak przekształcanie gotowych zestawów po, pode mnie, bo po to je kupuję, żeby to one mnie się głównie podobały i żeby były dostosowane pod to, co ja sobie wyobraziłem na nie patrząc. Dzisiaj, tak jak już Wam mówiłem, jesteśmy w roku dwa tysiące piątym i mamy do dyspozycji Drakkar z serii Viking, zestaw siedemdziesiąt osiemnaście, bardzo fajny statek, jeden z moich ulubionych. Ja generalnie statków za bardzo nie lubię, natomiast nie mogłem nie posiadać Drakkara, posiadam go, jest super, ale nie byłbym sobą, gdybym go nie poprzerabiał. I na tym Drakkarze znajdowała się taka wyrzutnia. Yy, pokażemy Wam jej zdjęcie w tym materiale. Nie mam jej tutaj, rozebrałem ją, tarczę wsadziłem sobie tutaj na maszt, ponieważ tu ładniej wyglądała. Zlikwidowałem chorągiewkę, która tu była, ponieważ jakoś tak mi w ogóle nie pasowała do tego, że była dziwnie osadzona według mnie. Natomiast co stało się po zlikwidowaniu jakby yy, tej wyrzutni? Zostało mi miejsce. Miejsce to wspaniale mogłem uzupełnić załogą, ponieważ tutaj było niewiele figurek, z tego co pamiętam w oryginale jest chyba sześć figurek, one tu wszystkie są też, ale dodałem figurki z zestawów yy, minifigurkowych, z serii mini, mini, z serii minifigurek, gdzie byli różni barbarzyńcy, wikingowie yy, i generalnie jacyś tacy wojownicy, którzy pasowali mi pod ten okres historyczny i pod ten yy, statek, bo niekoniecznie oni są jakby zgodni z historią, bo z tego co widzę mamy tu chyba kilku gladiatorów, ale po yy, zastosowaniu innych włosów i dodaniu im peleryn yy, i naprawdę według mnie bardzo pasują do tego Drakkara, bo tak jak mówię, no Drakkar duży, a tylko sześciu wojowników, nie bardzo mi to pasowało.
Z minifigurek wyciągnąłem również i dodałem tutaj, zaraz, bo znowu kolejna figurka, która ma zacięcie na bycie Darthem Maulem. Dodałem taką oto księżniczkę wikingów. Według mnie ona tu super pasuje i jest dodana również do tego drakaru, do tego drakara u mnie, bo mi tak pasuje. A że, tak jak wam mówię, dla mnie Lego to jest coś, co mogę cały czas zmieniać, cały czas się tym bawić przede wszystkim, to to, czy tam są w danym zestawie tylko oryginalne figurki, czy też dodane przeze mnie, yy, nie zmienia to dla mnie jego wartości, a wręcz dodaje. Tak jak wam mówię, ta wyrzutnia mi się strasznie nie podobała. Ja nienawidzę tych wyrzutni takich generalnie z kulkami czerwonymi, gdzie je tam się wystrzeliwuje. Pewnie to jest bardzo bawialne, natomiast w ogóle mi to do tego drakara nie wyglądało, nie pasowało. Generalnie, generalnie seria Viking charakteryzuje się właśnie tymi wyrzutniami, które mnie osobiście mocno denerwują. Tam jest też taki, taka baza Wikingów, nie wiem, zamek Wikingów, wioska Wikingów. Ciężko mi jakby nazwać, nie pamiętam teraz numeru tego zestawu, ale tam również jest taka wyrzutnia, która według mnie totalnie szpeci ten zestaw. Ciekawe elementy tego zestawu. Tutaj głowa ozdabiająca dziób tego statku. Bardzo fajny element, wydaje mi się, że bardzo rzadki. E, nie wiem, gdzie jeszcze występował, szczerze mówiąc nie badałem tej sytuacji, ale u mnie występuje tylko w tym statku i tylko tu go widziałem. Bardzo piękne tarcze na burtach. E, z, opisane runami, z takimi malunkami, które kojarzą nam się właśnie z nordycką mitologią. No generalnie bardzo piękny okręt. W tym zestawie również występuje wąż morski, dokładnie wąż Midgardu. I generalnie on ma swoją nazwę, zaraz się dowiem, jaką on ma nazwę, bo nie pamiętam. Jak on się nazywał? Kuba?
Eee, Jormungand.
Jormungand. Telewidzowie, Jormungand, poznajcie się. Fenrira i Fafnira pamiętam, natomiast kurczę, tego nie jestem w stanie jakoś zapamiętać. W każdym razie bardzo fajny wąż. Słuchajcie, ciekawy element, ponieważ tu w paszczy ma język, który jest tak naprawdę e, płetwą z serii Lego City do nurków mm, i tak dalej. O tutaj, o tutaj, o tutaj. Także zobaczcie sobie, ale generalnie tak, podoba mi się ten wąż, jest trochę zrobiony na zasadzie dinozaurów, yy, które też były, zresztą ma tutaj elementy od jakiegoś mezozaura chyba, yy, te płetwy boczne. Także co? Dzisiaj przedstawiłem Wam jeden bardzo malutki wycinek serii Viking. Yy, trochę sobie pokrytykowałem rzeczy, które mi się nie podobają. Trochę pochwaliłem rzeczy, które bardzo mi się w tej serii podobają, szczególnie właśnie. Nie powiedziałem, że ten drakar ma przepiękny żagiel, słuchajcie. On u mnie jest troszkę, no wiadomo, styrany życiem jakby, no ale zestaw też nie jest y, świeży, bo w dniu dzisiejszym właśnie on ma piętnaście lat.
Więc jak na taką, taką materiałową powierzchnię, to i tak ten żagiel się całkiem nieźle zachował, a ja też nie jestem yy, za tym, żeby, nie wiem, ten, żeby ten żagiel, nie wiem, chować gdzieś, yy, zabezpieczać yy, przed upływem czasu i tak dalej. Nie. Zestawy mają być bawialne, one mają służyć zabawie, a nie temu, że na nie chuchamy i dmuchamy. Wiadomo, oczywiście nie podpaliłbym takiego żagla albo, nie wiem, nie wrzucił go do pralki, żeby go wyprać. Natomiast mam jednego kolegę, który zajmuje się, że tak powiem, kustomizacją tego typu, tego typu żagli i poproszę go, żeby zrobił mi replikę tego żagla. Jest to ręczna robota, bardzo dobra robota. W opisie tego odcinka będziecie mieli adres do tego kolegi, bo gdyby ktoś chciał sobie zamówić żagle, flagi, yy, wszelkie elementy materiałowe związane z Lego, bez problemu może do niego walić i naprawdę polecam Wam jakość tego wszystkiego, bo jest naprawdę doskonała. Ja u niego zamawiam bardzo wiele pelerynek. Tu akurat wszystkie pelerynki, które są, wyciąłem również sam tymi tłustymi paluszkami, ale yy, będę, to było w czasach, kiedy go jeszcze nie znałem, a że teraz go znam, to będę go wykorzystywał niemiłosiernie do robienia mi pelerynek do niektórych ludzików. Tyle dzisiaj ze świata Wikingów. Ja dziękuję Wam, że byliście tutaj ze mną i tak jak mówię, zbieram suby, więc zostawcie je tutaj, napiszcie komentarz. E, może macie jakieś zestawy z serii Wiking, które chcecie nam pokazać i o nich też trochę poopowiadać, to na Facebooku w komentarzach bardzo Was proszę zdjęcie, krótki opis, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Chciałbym też, żebyście napisali, co sądzicie na temat właśnie tych y, wyrzutni, które znajdują się w serii Wiking. Czy one, wiadomo, tam przewijają się przez zestawy przez lata, ale generalnie jakby mnie one głównie kojarzą się z serią Wiking. Tak jak mówię, tu w tym materiale jest wklejone zdjęcie tej wyrzutni, więc będziecie dokładnie wiedzieć, o czym rozmawiamy i jak to wygląda i z czym to się je. Także tak jak mówiłem, dzięki wielkie, do zobaczenia. Ja jestem bastajpan, a to jest kanał JabaDeBas.